Widząc człowieka słabszego od siebie i nieść mu pomoc, to jest też patriotyzm. To nie tylko na wojnie jest patriotyzm.
Życie jest tak krótkie, tak szybko przemija, że ja mimo swoich lat zdaje mi się, że jeszcze jestem młoda i że jeszcze coś bym chciała zrobić.
Dziękujemy, że jesteście i motywujecie nas do działania. By uczcić stulecie niepodległości Polski, Biedronka wesprze Caritas w realizacji wyjątkowych projektów społecznych. To będzie największe dzieło pomocy w historii naszej współpracy. Biedronka i Caritas. Pomagamy na 100.
Karkówka z grilla. Ekstra. A wiesz dlaczego ekstra? Bo jest ekstra zgrillowana, ekstra przyprawiona. Kupiona w ekstra cenie z Delikartą, tak jak setki innych produktów i wybrana z najlepszego kawałka, codziennie świeżo dostarczanego do naszej lady mięsnej przez najlepszych dostawców. Odbierz Delikartę w swoich delikatesach Centrum. Dziś z Delikartą ćwiartka z kurczaka 3,49 za kilogram.
Zgłodniałam!
Przerwa na Kinder Mleczną kanapkę?
Tak, pycha!
Co robiłaś ciekawego?
Puszczaliśmy latawce!
Super! Jak było?
Mój latawiec poleciał aż do krainy smoków. One tak jak my bardzo lubią chłodne przekąski. Mamo, uważaj. Smok też chce ugasić swój ognisty apetyt.
Mleczny krem pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna kanapka.
Wielki dzień!
Mała przerwa.
Przez stres przestajesz być sobą? Wypróbuj lek Persen Forte. Siła trzech ziół ukoi twoje nerwy oraz złagodzi codzienny stres. Persen Forte. Twoja siła spokoju. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz nowość. Persen Noc. I śpij spokojnie, by dobrze rozpocząć nowy dzień.
Do mojej wrażliwej skóry farmaceutka poleciła mi Dermedic. Ultranawilżający Hydrain 3 Dermedic jest lekki, szybko się wchłania, idealny pod makijaż, a moja skóra nawilżona i wygładzona. Dermedic. Zalecany przez dermatologów, dostępny w aptekach.
Pokaż swoją drugą warstwę i odkryj nowe Danio dwie warstwy. To pyszny karmel ukryty pod warstwą pożywnego kremowego serka. Danio pozytywnie nastraja. Spróbuj.
Finowie żyją w zgodzie z naturą i wiedzą, że w przyrodzie nic nie ginie. Dlatego gdy w Euroloan udzielą Ci szybkiej pożyczki z limitem odnawialnym, na przykład 4000, od razu możesz sięgnąć po część lub całą kwotę. A gdy spłacisz ustalone minimum lub więcej, to Twój limit odnawia się i znów możesz sięgnąć po przyznane środki. Złap pożyczkę jeszcze dziś. Euroloan. Pożyczka po fińsku z limitem odnawialnym.
Tik-tak. Odśwież chwilę.
Muszę wiedzieć, co pan wczoraj powiedział mojemu facetowi. On dzisiaj rano zniknął. Jest ojcem mojego dziecka.
Ten pan nie mógł spłodzić potomstwa.
Sypiasz z nim? Ja. To lepiej uważaj, bo ściągnie cię tak samo na dno jak mnie.
Uważasz mnie za zdzirę.
Jesteś zdolna do wszystkiego.
Ty też.
Wiktor chciałby adoptować Mikołaja.
To jest obcy mężczyzna.
Przecież Wiktor to jest mój mąż.
Mąż jest dziś, a jutro go nie ma. A ojcem się jest zawsze.
Przyjaciółki w sobotę o 16 w Polsacie 2. W tej kamienicy nigdy nie wieje nudą.
Jezus Maria, Ferdek mi się ciągle nieboszczycy śnią.
Sen mara, Bóg wiara.
To musi być jakiś znak.
Absurdalne sytuacje.
Na kolana, wiedźmo!
Będzie ogólne obalenie wszystkich królów.
Bezpretensjonalny humor.
Chciałem coś zmienić w swoim życiu. Pomyślałem, że chociaż zmienię fryzurę.
Dobra, dobra, dobra.
Kultowy serial komediowy.
Kim ten pan Roman jest? Czarodziejem.
Świat według Kiepskich w niedzielę o 19 w Polsacie 2.
Bądź pozdrowiona, Halino, zawsze dziewica.
Jełop.
To była robota zawodowców.
22 kule? Za 2 tygodnie będziesz surfował. Zabiję wszystkich po kolei. Zdążycie się zastanowić, co zrobiliście.
Teraz nadszedł czas jego zemsty. 22 kule w niedzielę o 20:45 w Polsacie 2.
W ciągu dnia twoje ciało jest nieustannie wystawiane na próbę. Nowy antyperspirant Adipower. Inteligentna technologia reagująca na wzrost temperatury ciała. 72 godziny ochrony. Niezależnie od stopnia wysiłku. Tak silny jak ja. Adipower. Maksymalna skuteczność.
Tylko do soboty. W Biedronce trwa promocja 3 plus 1 za darmo na wszystkie dostępne w sklepie kosmetyki. Wybierz 4 dowolne kosmetyki, a najtańszy z nich otrzymasz za darmo. Przyjdź do Biedronki, bo czekają na Ciebie setki produktów uznanych marek.
Gdzie ja to wszystko zmieszczę?
Codziennie mamy takie oferty, że lepiej brać duży wózek.
Tylko do soboty w Biedronce 4 kosmetyki w cenie 3. Biedronka. Codziennie blisko Ciebie.
O, szukam sofy, żeby pasowała do kota. Jest gryczany w kolorze. Zrobiłem na wzór. Jedna łapka jest z pęczaku, bo gryczanej zabrakło.
A, no a tam? Mniej kasy pan wyda.
Na kocie nie oszczędzam.
O.
Tylko do 29 kwietnia w salonach Agata promocja na wszystko. 50 rat 0% albo 100 zł rabatu za każdy wydany 1000.
Agata. Kupuj także online.
Przez stres przestajesz być sobą? Wypróbuj lek Persen Forte. Siła trzech ziół ukoi Twoje nerwy oraz złagodzi codzienny stres. Persen Forte. Twoja siła spokoju. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz nowość. Persen Noc. I śpij spokojnie, by dobrze rozpocząć nowy dzień.
Do mojej wrażliwej skóry farmaceutka poleciła mi Dermedic. Ultranawilżający Hydrain 3 Dermedic jest lekki, szybko się wchłania, idealny pod makijaż, a moja skóra nawilżona i wygładzona. Dermedic. Zalecany przez dermatologów, dostępny w aptekach.
Menmag to męska dawka magnezu i prawidłowy poziom testosteronu. Menmag. Męski magnez o poszerzonym składzie. Zdobywca tytułu Męska Marka Roku. Menmag.
Mój starszy sąsiad pamięta o wszystkim i o wszystkich, bo stosuje lek Ginkofar Intense. Też zaczęłam go brać i teraz pamiętam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chcesz wygrać 500 000 złotych? Weź udział w loterii Odkryj Bogactwo Natury Hochland. Kupuj sery Hochland z promocyjną etykietą. Wpisz kod na loteriahochland.pl i sprawdź, czy wygrywasz jedną z tysięcy nagród pieniężnych. A w finale do wygrania aż 500 000 złotych. Hochland. To jest pyszne.
Jowi Duet. Miks taki na dwa smaki.
Ej, dawaj kasę.
Hej Julka, widzę, że byłaś u fryzjera. Widziałeś? Rozjaśniła włosy.
Witam szefu.
Hej, Tadziu!
Co z reklamą, w której mówimy, że Fanta jest multisensoryczna?
Multi co?
To, że Fanta wpływa na wszystkie zmysły.
Mam! Chłopak bierze łyk Fanty i powiększa się jego...
Nos, żeby poczuł orzeźwienie.
I oczy jak pomarańcze.
Słyszy bąbelki.
Język, którym wciąga całą Fantę.
Mamy to.
Mega pomysł.
Nie czuję tego.
Fanta działa na zmysły.
Chcesz więcej? Nowość! Podwójny Kinder Maxi. Dwa batoniki w jednym opakowaniu. Sięgaj po więcej.
Tu nie ma miejsca na mój ból. Od razu wybieram Ketonal Active. Mam go zawsze przy sobie, bo to siła, której ufam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Kauflandzie kawa rozpuszczalna Jacobs Krönung 200 gramów 18,59. Kapsułki do prania Vizir 24,95. Kaufland na dobry tydzień.
Raz w krainie Przysnacki trzej najwięksi fani chipsów w kotle prażonych z przechrupkości znanych szukali nowych kotłów. Ktoś rzucił ochoczo, że ponoć w wielu miastach mają niezły kocioł. Jeden smakosz na zwiady wyruszył polami. Kotła w mieście nie znalazł, swój zatem zostawił i spokojnie zawrócił prosto do swej paczki. Spróbuj w kotle prażonych z krainy Przysnacki. A zaliż skosztujesz przechrupkich chipsów w kotle prażonych? Przysnacki. Dobre, bo nasze.
Śniadanie!
Wow. Co to, tato? Parówki!
Z Polski. Tarczyński. Masa do mięsa.
Pożywne takie.
Pożywne, bo nawet do 95% mięsa. I z szynki, i z kurczaka. Tarczyński. Zdaniem wielu najbardziej pożywne parówki na świecie.
Parówki. Pełna para od rana.
Tarczyński. Jesz lepiej, żyjesz lepiej.
W tej kamienicy nigdy nie wieje nudą.
Jezus Maria, Ferdek mi się ciągle nieboszczycy śnią.
Sen mara, Bóg wiara.
To musi być jakiś znak.
Absurdalne sytuacje.
Na kolana, wiedźmo!
Będzie ogólne obalenie wszystkich królów.
Bezpretensjonalny humor.
Chciałem coś zmienić w swoim życiu. Pomyślałem, że chociaż zmienię fryzurę.
Dobra, dobra, dobra.
Kultowy serial komediowy.
Kim ten pan Roman jest? Czarodziejem.
Świat według kiepskich w niedzielę o 19:00 w Polsacie 2.
Bądź pozdrowiona, Halino, zawsze dziewica.
Jełop.
To była robota zawodowców.
22 kule? Za 2 tygodnie będziesz surfował. Zabiję wszystkich po kolei. Zdążycie się zastanowić, co zrobiliście.
Teraz nadszedł czas jego zemsty. 22 kule w niedzielę o 20:45 w Polsacie 2.